Dzień dobry, witam Was kochani już w trzecim, ostatnim odcinku naszego cyklu Świnka Skarbonka. Dziś wytniemy dziurę, przez którą będziemy mogli wrzucać pieniążki oraz pomalujemy naszej śwince dodatkowe elementy oczka, jakąś buźkę i to, co będziecie chcieli. W pierwszym etapie, czyli wycięciu dziury na pieniążki, muszą pomóc Wam rodzice, ponieważ będziemy używać do tego noża lub jakichś dużych nożyczek, są to narzędzia ostre i lepiej, żeby tu pomogli rodzice, żeby nie stała Wam się krzywda. Mniej więcej na środku naszej świnki robimy sobie dziurę. Ona jest bardzo twarda, dlatego potrzebny jest nóż. Wycinamy. Balon, który jest w środku, pęknie za chwilę. Nie wystraszcie się. Był ten charakterystyczny dźwięk, kiedy balon pękł. Ja teraz swoją dziurę jeszcze poszerzę. Jeżeli chcecie wyjąć balon, który znajduje się w środku, to należy wziąć wykałaczkę, przechylić naszą świnkę i delikatnie spróbować go wyjąć przez dziurkę, która jest przygotowana na pieniążki. Ucieka. Ok, mam go. I można już ten pęknięty balonik usunąć.
Nie wyszło, wiesz?
Dołączyli do nas Michał i Zuzia. Oni malują swoją drugą świnkę, a my zabieramy się za szczegóły naszej gotowej świnki.
No!
Malujemy oczka
Malujemy oczka. Dokładnie. Malujemy oczka.
Nasza świnka jest już gotowa. Zobaczcie, jak wygląda z bliska. Domalowaliśmy oczka, uśmiech. Tutaj troszkę różnicy w uszkach oraz na ryjku dziurki. I teraz już nie pozostaje nam nic innego, jak zbierać pieniążki. A Michał z Zuzią kończą jeszcze swoją drugą świnkę. Także dziękujemy Wam za uwagę.
Dziękujemy.
Pożegnajmy się, pomachamy. Pa!
Pa! Uwaga, Zuzia.